Halo, halo, witam wszystkich bardzo serdecznie w oficjalnie pierwszym odcinku na moim kanale. Bardzo przepraszam, że długo nie wrzucałem filmików, lecz yy, mam zbyt słabe łącze internetowe i na komputerze nie chcą się wrzucać filmy, które dużo zajmują. Lecz wracając do nagrywania, mam przygotowane cztery gry. Pierwszą z nich będzie CALCUlator. Odpalajmy. Widzimy tutaj sympatyczny różowy kolor. Lecz czy to coś, lecz czy to tylko to? Jest tutaj wiele funkcji, na przykład Vibration on Touch albo choćby Memory Buttons, Keypad Layout. Nie rozumiem tego. Przecież to nic nie zmienia. Ogólnie bym wyrzucił ten przycisk. Theme. Wybierzmy Green. Wygląda o wiele sympatyczniej. Display format. No, widać, że trochę pograłem w tą grę, ponieważ mam tutaj dużo wyekspione. Lecz yy, zobaczmy, jak to działa. Załóżmy, piszę byle co. Klikam dodaj. I piszę pięć. I się równa. I mi wypisuje, jaki wynik powinien wyjść. Lecz to nie wszystko. Aplikacja posiada o wiele więcej zastosowań. <clears throat> Na przykład dodawanie na pierwszym poziomie. Proszę zobaczyć. Dodać cztery. No, kliknąłem sześć. Super. Równa się. Dobra. Dodać sześć, dodać trzy, dodać pięć. Równa się. I widać tutaj, że wszystko genialnie idzie. Lecz gdy wpisuję od razu razy i klikam równa się, wyskakuje mi dziwna liczba. W ogóle jej nie pojmuję. Gra jest jakaś dziwna. Klikam równa się. Nic nie wychodzi. Odjąć pięć. Też nic. Proszę zobaczyć. Ta gra jest po prostu inna. Teraz klikam odjąć i klikam odjąć i odjąć i nic. Gra jest po prostu beznadziejna. Włączmy teraz CALCUlator Plus bezpłatny. Gra jest u mnie na trzecim miejscu, gdyż zaczynam od końca, ponieważ jest to beznadziejne. Kalkulator. Widać typowy stary kalkulator, lecz jest, powinien on zasłużyć na miejsce czwarte. Proszę zobaczyć. sześć sześć sześć. Nie chce się wpisać, ale gówno. Wibracje. To naukowy? Może będzie śmieszniej. O kurcze, to nie to. Naukowy. Coś mi się źle włącza. Widzi państwo? To jest po prostu beznadziejne. O, naprawiłem. sześć sześć sześć. Dodać jeden. Równa się. I pokazuje mi oczywiście zły wynik, bo powinno się równać właśnie tyle. Więc ten kalkulator również jest beznadziejny. Przejdźmy do no, Na drugim miejscu systemowy kalkulator. Jest on po prostu zwykłym pip. Tak mógłbym o nim osądzić. trzy, trzydzieści sześć. Dodać pięć. Dodać równa się niewłaściwy format. Beznadziejne. Lecz teraz przejdźmy do miejsca pierwszego. Ten kalkulator już sobie trochę pograłem. Nazywa się on Calcu. Jak widzi, jak możecie zauważyć, mam tutaj wynik. Jest on nieśmieszny. Tutaj wyekspiłem sinusy, kosinusy, tanisusy, sinusy, kosinusy jeden, taniusy jeden, sinhusy, koshusy, tanhusy, sinhusy jeden, koshusy jeden, tanshusy jeden. Tutaj takie coś i to w ogóle nie jest śmieszne. Opcje. Co my tu mamy? Nie patrzałem nawet. Róż. A, ale brzydkie. Jak to zmienić? O, kwiatek. Hehe, hehe, nieśmieszne. O, to wygląda o wiele nie bardziej sympatycznie, więc wybiorę normalny. Dobrze, usuńmy wszystko. Zacznijmy od zera. Aha, zero od zera. Rozumiecie? Zero od zera. No dobra. Piszemy sześć, sześć, sześć. Dodać pięć, dodać sześć. Boże, dziewięć, dodać siedem, dodać jedenaście, dodać pięć, dodać dwa, dodać dziewięć. Od razu mi wyskakuje wynik, tak więc ten kalkulator jest, mógłbym powiedzieć, najlepszy. Nawet napiszę razy dziewięć, yy, dodać, nawias dziewięć, koniec nawiasu. Odjąć sześć. O, kliknąłem dziewięć, ale śmieszny jestem wcale. Podzielić na, załóżmy, dwa. I wyszedł mi nieśmieszny wcale wynik, ponieważ wyszła mi połówka. Tak więc podzielmy to na... O kurczę, przycisk mi się zły kliknął. Podzielić na zero. Gdzie jest przecinek? Czyżby... Nie. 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 Nie, nie. Nie. O, jest przecinek. Super. Nieskończoność. Mógłbym powiedzieć, że ten kalkulator jest najlepszy. Calcu bardzo polecam. Reszta kalkulatorów to po prostu śmiecie. Mogą zaśmiecić wasz telefon. Mogą na przykład wgrać nieśmiesznego wirusa, który może wam zasyfić telefon. Bardzo polecam się wtedy udać do filmiku M L G Antywirus. Tak, bardzo polecam. Dobra, tak więc Calcu wygrywa. Jeżeli wbijecie pięć łapek pod tym odcinkiem, zrobię wam specjalny bonus jeszcze dziś. A jeżeli wbijecie dziesięć łapek w górę, to nagram wam niespodziankę z okazji dziesięciu łapek w górę w weekend. Tak więc dziękuję. Salut.